Ja widziałam te odcinki przed publikacją, więc ja wiem, co będzie leciało w telewizji. Powiem ci, że czasami nie <laughs> zauważałam takich rzeczy, co zauważają ludzie, ale to może jakieś takie inne granice mamy. Na przykład ja myślałam, że będzie o innych rzeczach głośno, jest głośno o innych. No nie wiem, ja jestem z tym okej. Wiedziałam, na co się zdecyduję. Robiliśmy wszyscy to w taki sposób, żeby był to program, który się będzie oglądał. No i tak jest i to jest najważniejsze.
Są gdzieś tam jakieś takie zarzuty, że to jest mocno wyreżyserowane chwilami. I pytanie, ile tutaj było, ile procentowo było takiej spontaniczności, a ile było gdzieś tam zaplanowanych sytuacji?
Znaczy wiesz, no nie wiem, co ludzie mają na myśli reżyserowane. Oczywiście niektóre rzeczy musiał być reżyser, żeby to wszystko jakoś spiąć, to nasze życie, ponieważ no, czasami wszystko dzieje się w taki sposób, że widz nie mógłby zrozumieć tego, o co chodzi, kiedy by nagle ktoś pokazał, nie wiem, naszą rozmowę. Więc reżyser jak najbardziej był i musiał to jakoś spiąć w jedną całość, ale wszystko, czy teksty, gdzieś tam słyszałam też, że mamy pisane teksty, co mnie rozbawiło totalnie, ponieważ w życiu bym się na pewno nie nauczyła, czy nie powiedziała czegoś, co mi ktoś napisze, czy tak samo Mariusz. Więc no na pewno się w jakiś sposób w wielu sytuacjach wygłupiamy. No czy wiadomo, ta kamera powoduje coś takiego, że no gdzieś tam no trochę nas pobudza, trochę chcemy się popisywać może, no faktycznie tak jest, ale no to jest program, no trzeba coś tym ludziom fajnego pokazać, na pewno jesteśmy to my. Nikt nam tych tekstów nie pisze, scenariuszy życia naszego też nikt nam nie pisze, ewentualnie my sami sobie wymyślamy, co będziemy robić, no i tyle.
A jeszcze powiedz, czy ty się spodziewałeś, że to będzie hit oglądalności, bo jest.
Nie, szczerze nie spodziewałam się, naprawdę jest to miłe zaskoczenie. No trochę byłam w szoku, że tak jest, ale fajnie, fajnie.